Widzenie Izajasza, syna Amosa, dotyczące Judy i Jerozolimy, stanie się na końcu czasów, że góra świątyni Pana stanie mocno na wierzchu gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną, mnogie ludy pójdą i rzekną: Chodźcie, wstąpmy na górę Pana do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, bo prawo wyjdzie z Syjonu i słowo Pana z Jeruzalem. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami i wyda wyroki dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Chodźcie domu Jakuba, postępujmy w światłości Pana. W czasie Adwentu rozważamy słowa różnych proroctw i te proroctwa dotyczą przyjścia Pana, że będzie taki czas, kiedy przyjdzie Pan, że coś się wydarzy dobrego. I później w Ewangelii widzimy, jak już pierwsze przyjście Jezusa wypełnia te proroctwa, a doskonale wszystko to wypełni się w czasie drugiego Jego przyjścia. I zwróćmy uwagę na takie słowa: On będzie rozjemcą pomiędzy ludami. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Wydaje się, że teraz jest odwrotnie, że teraz lemiesze przekuwa się na miecze, a sierpy na włócznie. Że ciągle słyszymy o zbrojeniu, o dozbrajaniu, o rozwoju armii, o rozwoju zbrojenia, o wyścigu zbrojeń, gdzie jakie zbrojenie, gdzie jakie karabiny, jakie bomby, jakie samoloty, jakie czołgi. Ciągle słyszymy gdzieś o tym, ciągle jest o tym, bardzo dużo się mówi. Ile pieniędzy jako ludzkość tracimy na zbrojenie, a przecież można by przekuć to na lemiesze, na sierpy i zamiast walczyć ze sobą, to pracować razem, to współpracować. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Ile jest tych walk narodu z narodem? Oczywiście każdy z nas indywidualnie nie mamy na to wpływu, ale ile jest w nas już indywidualnie jakiejś takiej wrogości do innego narodu, że jeśli ten człowiek jest z tego narodu, to jest źle, że ten naród wyrządził nam jakąś krzywdę, że ten naród nie jest dobrym narodem. Jak często gdzieś jest w nas to myślenie takie, że ten naród znaczy źle. Jak człowiek jest z tego narodu, to znaczy, że źle. A czasem bywa też nienawiść do własnego narodu. I też patrzymy na swój naród jako na zło, jako na zły naród. A przecież dobro czy zło nie ma swojej narodowości. Nie powinniśmy przez pryzmat narodu patrzeć na drugiego człowieka czy na samych siebie. Wszyscy jesteśmy dziećmi jednego Boga, wszyscy jesteśmy ludźmi, jesteśmy braćmi i siostrami.
Tu nie może być takiego patrzenia, że ktoś jest z tego czy innego narodu. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Oczywiście powiemy, że to nie od nas zależy, że to nie jest w naszych rękach, żeby był pokój, ale słyszymy tu bardzo jasną wskazówkę, co zrobić i kiedy nie będzie tej wojny. Słyszymy, wszystkie narody pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę Pana, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. I wtedy będą miecze przekuwać na pługi. Chodźcie, wstąpmy na górę Pana. Wejdźmy do świątyni Pana, czyli padnijmy na kolana przed Panem, zacznijmy uwielbiać Pana i niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, czyli słuchamy Jego słowa, żeby kroczyć ścieżkami Pana, żyć według Słowa Bożego, tego, czego On nas nauczył. Jestem pewien, że każdą wojnę można zatrzymać w przeciągu jednego dnia albo i mniej. W jaki sposób? To nie zależy od polityków i rządzących. Wojnę można zatrzymać, jeśli wszyscy ludzie pójdą na górę Pana, wejdą do świątyni, upadną na kolana przed Panem, zaczną pokutować i modlić się. I kiedy będziemy słuchać Słowa Bożego i żyć według Słowa, każdy sam zacznie od siebie. Każda wojna się w jeden moment zatrzyma. Ale musimy zacząć od siebie. Ja muszę uspokoić wszelką agresję, która jest we mnie. Też w tym temacie pokoju słyszymy ciekawe słowa w dzisiejszym psalmie. Proście o pokój dla Jeruzalem, niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach i pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na braci moich i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Modlę się o dobro dla Ciebie, będę wołał pokój z Tobą. Proście o pokój dla Jeruzalem, proście o pokój dla tego świata. Jezus swoim przyjściem przynosi pokój. I w czasie Bożego Narodzenia usłyszymy, że narodził się Książę Pokoju. I już na początku Adwentu słyszymy tę wielką obietnicę, obietnicę pokoju. I dzisiejsza Ewangelia, gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu chodź tu, a przychodzi, a słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary.
Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik. Kto to jest setnik? Słyszymy, że ma władzę i ma pod sobą żołnierzy. Czyli jest to jakiś dowódca, ma jakąś armię. Żołnierze go słuchają, czyli jest jakimś dzielnym wojownikiem, mężnym żołnierzem, wodzem. I do czego wykorzystuje tę swoją władzę? Wykorzystuje do tego, żeby bronić swojego sługi, żeby modlić się za swojego sługę, który jest chory. To nie jest człowiek, który wykorzystuje swoją władzę, żeby przejawiać swoją jakąś agresję i wyższość nad innymi, ale on czuje odpowiedzialność za swoich sług, za swoich podwładnych. On się za nich modli, on przychodzi do Jezusa, żeby ratować swojego sługę. I to jest wielkość rzeczywiście żołnierza, wodza, wielkość jakiegoś kierownika, dyrektora, człowieka, który ma swoich podwładnych, że nie wykorzystuje tego z jakąś agresją i wyższością, ale broni, czuje się odpowiedzialny za swoich podwładnych, chce ich szczęścia, modli się za nich, próbuje ich ratować, kiedy jest im ciężko. To jest prawdziwa wielkość człowieka. I to jest to, co znaczy, że przekuje miecze swoje na lemiesze, na pługi, żeby to, co wydaje się być jakąś możliwością oddziaływania władzy, wyższości, a może jakiejś agresji, to zmieniamy na współpracę, na służbę, na pomoc, na modlitwę. I też ten człowiek, który chce właśnie tego pokoju jako żołnierz, jako wódz, zwraca się do Jezusa. Chodźcie, wejdźmy na górę Pana, postępujmy według słów Pana, chodźmy Jego ścieżkami. On idzie do Jezusa, on idzie ścieżkami Pana, on idzie, on się modli, on wchodzi na górę Pana, do świątyni Boga naszego. I to jest przykład. Jeśli chcemy pokoju, musimy się najpierw zacząć modlić. Ale przede wszystkim chodzi nam o to, co zależy od nas, bo dużo spraw związanych z pokojem czy wojną nie zależy od nas. Nic nie możemy zrobić, ale jest to, co możemy, czyli możemy zadbać o własne serce, żeby wewnątrz mnie nie było agresji. Zobaczmy, ile w nas jest agresji, ile w nas jest przemocy, ile w nas jest złości. Nawet takie myślenie, jeżeli ktoś powie, bo wezmę pasek, to pas nam się kojarzy z czym? Na pewno z tym, żeśmy schudli i trzeba zapiąć się paskiem, żeby nam spodnie nie spadały. Albo nawet jak wezmę nóż, to czasem mówimy to w takim kontekście, że ten nóż staje się narzędziem walki. A przecież nóż służy do tego, żeby przekroić chleb i podzielić się i zrobić jedzenie i dać drugiemu człowiekowi. Jak często gdzieś już nawet te skojarzenia, które się w nas rodzą, są skojarzeniami pełnymi agresji, przemocy, złości. Ile jest tych nerwów, tej złości w nas, ile jest tej agresji w nas. Spróbujmy dzisiaj, rozważając nad tym słowem, które otrzymujemy o pokoju, Zauważyć te miejsca, gdzie jesteśmy jeszcze agresywni, gdzie jest chociażby w myślach jakichś naszych, w pragnieniach, w jakichś intencjach jakaś agresja, jakaś przemoc, jakaś złość, czy na siebie, czy na drugiego człowieka, czy jeszcze na kogoś, czy jeszcze na coś, ale wewnątrz nas, w moim sercu, spróbujmy oddać to Panu, spróbujmy się pomodlić, słuchając Słowa Bożego, nad tym popracować. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Moi drodzy, teraz w tych dniach są koncerty muzyki organowej w naszym kościele, dlatego też, jak zawsze, nasi artyści nagrali jeden utwór dla Was. Posłuchajcie i żeby w tym czasie, słuchając tej muzyki, porozmyślać też nad Słowem Bożym. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.